Can, can you tell me, do you believe in heaven and hell?
Yeah, we have hills, we have heaven.
Jakaś mocno tajfunowa pogoda się zrobiła i całkiem możliwe, że jakiś tajfun przelatuje obok. Niekoniecznie musi przelatywać tutaj, to może być pięćset kilometrów stąd, a tutaj taki wiatr. Kilka dni temu przez Wietnam przeleciał dosyć spory tajfun, który zniszczył kilka miast, w tym Hanoi. Nie to, że doszczętnie, ale dosyć mocno. Miejmy nadzieję, że to się tutaj nie przydarzy. Nie chcemy powtórki sprzed chyba dwóch czy trzech lat, kiedy to nie pamiętam, co to była za nazwa, ale no przeżyliśmy tajfun z Ajką u siebie tam w domu i baliśmy się, że, że nie przeżyjemy, bo dach już się trząsł i wtedy zniszczyło praktycznie całą tą wyspę, nie było prądu przez cztery miesiące. Ogólnie z tajfunami na Filipinach to jest tak, że przeważnie przelatują tam w okolicach Manili, no ale raz na jakiś czas, tutaj w mojej historii Filipin, to już drugi tajfun. Pierwszy był chyba w dwa tysiące trzynastym czy czternastym Jolanda, która zniszczyła całkowicie jedno wielkie miasto, Tacloban, nie takie wielkie, ale zginęło wtedy około dziesięć tysięcy osób w cały, na całych Filipinach. No i drugi to ten właśnie dwa lata temu, co z Ajką przeżyliśmy. Naprawdę, myśmy się wtedy modlili. Już chata była cała zalana wodą, yy, a tylko patrzyliśmy, żeby dach nie odleciał, bo w ogóle mieliśmy plan taki, że jakby co, to uciekniemy, wyjdziemy z domu do garażu, tak? Bo garaż się wydawał taki najbardziej pewny, murowany, ale jak to się zaczęło, to po prostu te dziesięć metrów pomiędzy chatą a garażem to było niezrea- nierealne do zrobienia. Tak wiatr wiał, że to byłoby bardzo duże ryzyko, żeby wyjść podczas tego tajfunu, właśnie się ratować. Okay. Powiem wam, że jest naprawdę grubo. Jest no mega, mega nieciekawie i naprawdę mamy nadzieję, że dach nie odleci, bo centralnie w całym domu dach faluje. Rzeczywistość potajfunowa, przeszedł już największy, nie wiem, epicentrum. No i teraz co? Trzeba ponaprawiać garażem i nie mieć pewności właśnie, czy, czy dach wyleci, czy nie, bo zastanawialiśmy się, ale no stwierdziliśmy, że nie. Nie, nie, nie możemy nie dobiec do garażu, po prostu taki duży był wiatr, deszcz, pioruny, burza, wszystko. Modliliśmy się, naprawdę się modliliśmy. Modliliśmy się o jej rodzinę, modliliśmy się o nas. No, także miejmy nadzieję, że to nie jest powtórka z rozrywki. Coraz mocniej wieje i pada. To już tak chyba czwarty dzień.
Leci na Chiny ten tajfun i ma tam uderzyć chyba w poniedziałek. Pomimo tego, że pogoda tajfunowa, naprawdę tajfun przelatuje nad Filipinami teraz od kilku dni, uderzy w Chiny, to i tak pojadę na tą plażę, którą tak długo wam obiecuję, że wam pokażę. I no nie pokażę jej wam dzisiaj za bardzo aż tak dokładnie, no bo jest tajfun, gdzieś tam, w tamtą stronę leci. Uderzy w Chiny, z tego co pokazuje Windy, aplikacja pogodowa. No ale tak czy siak chcę wam pokazać tą plażę, jak wygląda podczas właśnie takiej pogody tajfunowej. To będzie taka w sumie dodatkowa atrakcja dla tych, którzy nie są jakoś super zainteresowani tematem takim, czy Bóg może być tak wielkim głupkiem. Także każdy, kto wierzy w Boga, nie wierzy w Boga, chodzi do kościoła, nie chodzi, jest religijny lub nie, niech zostanie do końca, bo dowiecie się... Dobra, już zdradzę, Bóg nie jest głupkiem. Ale dlaczego religia pokazuje nam takiego Boga, który wygląda, jakby był głupkiem? No bo inaczej tego nie można nazwać. Poczekajcie, chwila, moment. Jedziemy na Alonę. Kamera się sama nie zabierze. Ej, specjalnie wróciłem, żeby wam pokazać głupotę po prostu ludzką, tak? Filipińską. No jakby nie można było zaparkować tego skuterka bardziej po prawej albo jakoś tak bardziej normalnie. Tutaj na głównej, głównej, jednej z najbardziej głównych ulic na Panglao jest zaparkowany skuter w ten sposób. No, i dwa auta już się nie zmieszczą. <laughs> Gratuluję. Welcome to the vlog.
Hello, welcome.
Yes, hello! <laughs> Także tak wygląda w sumie główna ulica na Alonie w Panglao, najbardziej turystycznej części. Nie o tym odcinek, ale jak już idę, to wam chwilę pokażę, żebyście zobaczyli. No i tu jest McDonald's i tam od razu w prawo jest dojście do plaży. Coś się dzieje, jacyś ludzie są. Pomimo tego, że jak sami widzicie, pogoda jest średnia, no ale chyba to najgorsze już jest za nami, to no buzuje tutaj w miarę życiem. Tutaj najwięcej dealów zachodzi na wycieczki, trajki i tego typu rzeczy. O, tak jak widzicie, teraz gościowie próbują coś tutaj sprzedać.
Hello!
Hello! Tutaj już jest zejście jakieś pięćset metrów i dochodzi się tam do samego morza, do samej plaży. To jest główne wejście do głównej plaży na Panglao. Ciekawostka jest taka, że niedawno otworzyli bezpośrednie loty z Korei na Panglao. Dlatego teraz najwięcej ludzi tutaj na wyspie to Koreańczycy. Jeszcze do niedawna byli to Chińczycy, ale w związku z tym bezpośrednim lotem z Korei tutaj ląduje się na tej wyspie, dosłownie dziesięć minut stąd jest lotnisko, dlatego najwięcej jest Koreańczyków. Bardzo duży wiatr.
No ale co się spodziewać? O, gościu chyba zaprasza do picia. <laughs> Tajfun, ale jak jest się na wakacjach, no to trzeba się bawić, tak? Chyba nie jest to najlepszy pomysł, żeby tutaj teraz chodzić z kamerą i nagrywać vloga, no ale na pewno nie zobaczycie tej plaży tak, jak chciałem wam ją pokazać, ale zobaczycie tak, jak nie chciałem wam ją pokazać, czyli podczas tajfunu. Myślę, że za tydzień już tajfunu nie będzie, natomiast no, jeżeli przelatuje, to faktycznie jest taka pogoda jak teraz przez około tygodnia, tak? Także ktoś jak przylatuje na wakacje i akurat trafi na tajfun, no to ma pecha, bo cały czas jest tak jak teraz, a, albo jeszcze gorzej, dużo gorzej. To, że teraz tutaj wieje, to jest okej, przynajmniej nie pada. Ja będę musiał sobie znaleźć jakieś miejsce, w którym da się usiąść normalnie i gdzie nie będzie jakiegoś wielkiego wiatru, żeby na spokojnie porozmawiać sobie o tym, czy Bóg jest debilem. No ludzie chodzą, <laughs> pomimo tego, że wieje na maksa, to ludzie chodzą, ten nawet sztuczne perły sprzedaje. To z plemienia mojej byłej żony. A propos pięknych rajskich plaż na Filipinach, to no wiadomo, wyrzuca, teraz wyrzuca wiatr, fale, prądy, tajfun, ale bardzo często tutaj te plaże tak wyglądają, właśnie jak ta, tu. To w nocy fajniej wygląda, ale tak, tak jest okej, tak? Nie, to nie ma sensu. Nie ma sensu, jeszcze deszcz zaczyna padać. Jak miałem trzynaście lat, to wtedy właśnie zadałem sobie pytanie, czy Bóg może być aż taki głupi, żeby za jedno życie na ziemi kogoś ukarać wiecznym potępieniem w piekle albo wiecznym zbawieniem w niebie. Jakkolwiek by to życie nie było, gdziekolwiek by się ten ktoś nie urodził, nie ma to w ogóle żadnego sensu. No tak to jest właśnie podczas tajfuna, że co chwilę pada, przestaje, wieje mocno, przestaje i tak to wygląda przez tydzień czasu. Przyjechałem jeszcze tylko kupić jajka i banany na mój ulubiony warzywek. Hello.
Okay, three three.
Three.
Okay, three three.
<laughs> Wow, you look like you go to the church.
Oh yeah, I'm done.
Or back, yeah?
Yeah.
Okay.
We're having fellowship.
Fellowship.
Yeah, we're having uh different uh places like Cebu, Carmen, Siquijor, Leyte. Yeah.
Why? Why you go to different places?
No, no, no.
Like what?
They go here.
Ah, they come here.
Yeah, to our church. Uh, Uh, um, you know the uh, because of our religion,
What is your religion?
Christian.
But it's born again or it's
Uh, uh, it's the same, but we have no pastors.
no pastors?
We're just having our, our own ways how to how to serve God like that.
Okay, okay, it's nice. Actually, can, can you tell me, do you believe in uh, heaven and hell?
Yeah, we have hills, we have heaven because
But is it eternal?
yeah, uh, our yeah, no,
Eternal? For one life, for example, I'm a stupid idiot and my life is bad. I'm a sinner, I'm a...
yeah, all people here in the world, all are sinners because we we give birth to our parents.
I'm gonna...
We have sinned already because we uh the parents we uh, we have uh, parents our parents have sins, but we no no because we have the the the, the Bible, you know the Bible.
Why? Why there is a sin by giving birth? But the children is innocent coming. Yes, of course it's innocent. Yeah, but what about the brain and the logic?
Ah, no, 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 no.
Why, why, why the baby who is coming?
We we no don't we don't need about the the brain.
You don't, we don't need brain.
No, no, no. We s- we talk about the the God, you know, because we s- yeah, yeah.
<laughs>
That's the God, the Lord where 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 uh, we uh sa nang git- gituhan son uh believes.
Yeah, beliefs. But, but can you try to explain me why the children who is coming to the world, which is innocent because it's new, didn't do anything, why the baby have a sin already?
Yeah, yeah. Because the sins of her mother.
From what? How, that's the, let's the mother leave the sin with the mother, not with the baby.
Yeah. The, the, because we yeah, the Bible, we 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 believe the Bible. All oh yeah, yeah, the Bible said we birth we give birth to our parent and mother mother, we have already sinned.
Okay. I, I understand, but you, so you don't question anything that it's in the Bible?
That that's it. No. Wow.
You don't think like, do, do you know that God killed about twenty-five million people in the Bible?
No, but the uh, na, yeah.
But it's true. If you, if you read the Bible, the God killed about twenty-five million people.
Yeah, uh, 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 the uh, ago ago.
And Satan, yeah, but kill. But Satan kill only ten people and the God killed twenty-five million people. How, how? So who is better, God or Satan?
I don't know, but before but, but maybe the other years or maybe we, we have not been here in the in the world, maybe the, the God killed that people because there's uh, bad people also. I don't know.
Yeah, but if the God is love, then he give the, the bad people chance to change during life, not kill them.
I don't know. I don't see. I, I don't. Uh, I cannot uh, read about that story about the Bible pa.
Did you, did you read the Bible?
Oh yeah, I read, but I cannot. s- I I I cannot uh ca- open that pages.
And
I I I did not. Uh, yeah yeah.
okay.
I try to look up that what you said today.
Okay. Okay. <laughs>
I tried to. I, I don't know because uh on uh, uh, all I I I read is only uh New new generation like Mateo, John the Baptist, Luke, yeah, James, uh, maybe the Old Testament.
Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm. Some parts of the Bible, yeah? Just some parts of the Bible, okay.
This the New Testament is where just uh, uh, I try to look up.
Okay.
Okay, thank you for your sharing, but I do not know.
<laughs> I, be, I believe in God, but I don't believe in eternal hell and eternal heaven for one life, because it doesn't make sense.
Yeah. Uh
How can you be punished for one life, which is, for example, fifty years? You're gonna go to eternity, to hell? Eternity? For mistakes during one life, fifty years? Doesn't make sense. God cannot be so stupid to punish people for eternity for just some mistakes.
yeah,
It's, it's like, it doesn't make sense.
yeah.
The Bible is, some, some parts of the Bible is not good.
Maybe people. Yeah.
So,
Maybe maybe people s- wri- wrote or um yeah.
yes, yeah, people change the Bible many times.
Because this is the new this is the this is not the old one.
Mm.
This is the new one.
Mm.
Yeah. Yeah.
Well,
Maybe or some stories of the Bible.
it's changed. Many, many times it's changed.
Yeah, it changed. Yeah. Uh, I don't, we don't know how many changes they wrote.
Yeah, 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 yeah.
Okay. Try to pit pot.
Okay. Thank you for the eggs.
<laughs> How about the melon?
<laughs>
I have a melon.
But it's sweet because last time wasn't.
Yeah, that's sweet because that's seedless. Try to, yeah, yeah, try to,
This is different, yeah, okay. Okay, so this is the more like a red, more dark, yeah?
yeah, yeah, yeah. How about banana?
Okay, so I, yes, bananas also, yeah, yeah, yeah. Okej, także porozmawialiśmy sobie o Biblii z tą panią w warzywniaku, elegancko akurat trafiłem idealnie, biorę jajka.
Dili, yan ang
Myślę, że ta pani była idealnym przykładem właśnie tego, jak ludzie wierzą w Biblię bez w ogóle jakiegokolwiek zastanawiania się nad sensem tych przekazów. I ja nie chcę być kimś, kto mówi, że wszystko, co jest w Biblii, to jest nonsens i bullshit, bo tak nie jest, bo tam jest wiele rzeczy, z którymi się zgadzam, ale no jest też wiele rzeczy, z którymi się absolutnie nie zgadzam. Nie ma w ogóle żadnego sensu, żeby Bóg ukarał osobę na wieczne potępienie za jedno życie. Jeżeli ta osoba była urodzona na jakiejś wyspie, gdzie panują trochę inne zasady, kanibalizm na przykład. Jeżeli ta osoba była u- urodzona w Los Angeles na Compton, dzielnicy gangsterskiej i została gangsterem, bo taki miała przykład i pomimo tego, że są kościoły i tak dalej, no to przesiąknęła tym środowiskiem i jakby to życie zmarnowała. To, to nie ma absolutnie sensu. Bóg nie może być takim idiotą, żeby ludzi karać za jedno życie wiecznym potępieniem, wiecznym cierpieniem, bo to jest To nie ma w ogóle jak nieskończona miłość i inteligencja <laughs> mogłaby zrobić coś takiego. No to ja jestem, ja mam bardzo daleko do nieskończonej miłości i inteligencji, a, a, a potrafię to rozkminić, że jest to totalna głupota. Też y, napisałem do takiego znajomego, z którym prowadzę rozmowy przez jakiś czas dosyć długi już, y, no rozmawiamy sobie, odezwał się do mnie, zaczęliśmy rozmawiać, z wieloma ludźmi rozmawiam tak z internetu. I on jest osobą bardzo wierzącą, studiującą Biblię i on mi powiedział właśnie, słuchaj, w Biblii jest napisane, nikt ci nie da innej odpowiedzi, bo wszystko co w Biblii to jest właśnie to, kwintesencja tego, ta odpowiedź to jest to, że Bóg, jedna trzecia Boga to jest miłość, a dwie trzecie to jest sprawiedliwość. No ale to jest znowu jakaś głupota, no bo to nie jest sprawiedliwość za jedno życie. Nawet gdyby osoba pochodziła z rodziny religijnej, tato, pastor, mama, nie wiem, chodzi do kościoła, studiują Biblię i tak dalej i pomimo tego, że ta osoba cały czas, wiedząc te wszystkie rzeczy z Biblii, postąpiła nie tak według tych przykazań i według tych zasad i postąpiła źle, powiedzmy, i była gangsterem, krzywdziła ludzi i tak dalej. Jedno życie. Powiedzmy, robiła to ta osoba przez dziesięć lat swojego życia, od dwudziestego do trzydziestego roku życia, no i przy trzydziestce ktoś tą osobę zastrzelił. I co, ta osoba przez to, że przez dziesięć lat była złą osobą, świadomie, miałaby na wieczność trafić do piekła? I to miałaby być sprawiedliwość? Ja nie wiem, w jaki sposób to miałaby być sprawiedliwość. No, już dzisiaj wam nie będę mówił o tym, co ja myślę a propos sprawiedliwości, bo jest to bardziej wibracja, częstotliwość i tak dalej, ale może w innym odcinku o tym. Natomiast na pewno istnieje reinkarnacja, ale uważam, że reinkarnacja to też może być pułapka, kolejny element zniewolenia, kolejny element Matrixa. I właśnie to, że w astralu jest coś takiego i że właśnie ta karma i żeby tutaj cały czas się wcielać, to podejrzewam, że to też jest pułapka. Tak naprawdę podejrzewam, że nasza zbiorowa świadomość ludzkości z całej planety Ziemi, wszystkie dusze, po, po tym jak już ewoluujemy do tego stopnia, że staniemy się energią, wszyscy umrą i po prostu będziemy czystą energią, świadomością. I ta ilość tych wszystkich żyć, reinkarnacji i dusz, yy, które się łączą na pewnych poziomach w jakąś super duszę, to właśnie ta super dusza będzie czymś takim jak Bóg. Będziemy mogli tworzyć wszechświaty, będziemy mogli tworzyć planety i tak dalej. Pisał o tym Monroe w swojej książce. W ogóle tak na koniec to właśnie polecam wam kilka książek. Jak ktoś się interesuje tym tematem i podróżami poza ciałem, tym, że właśnie istnieje świadomość poza ciałem. Już powiem wam tak, osoby, które w to nie wierzą, mają do tego prawo, ale no, są to osoby które no tylko ignorancja to tłumaczy, bo jeżeli ktoś przez miesiąc czasu, wystarczy poświęcić miesiąc czasu i dwie, trzy godziny dziennie na badanie tego tematu, czy istnieje życie po śmierci, czy świadomość może istnieć poza ciałem, bez ciała, yy, śmierć kliniczna, reinkarnacja. Jeżeli ktoś dwie godziny dziennie poświęci na przeszukiwanie archiwów internetu na temat badań naukowych na ten temat, na temat tego, co ludzie mówią, na temat książek, lekarzy, którzy doświadczyli wiele śmierci przed swoimi oczami, ludzi, którzy doświadczyli śmierci klinicznych, badaczy, którzy badają zjawisko śmierci klinicznej od czterdziestu lat, całe swoje życie poświęcili na temat tego zjawiska, plus sami również ją przeżyli, naukowcy, którzy byli niewierzący w nic, a doświadczyli śmierci klinicznej. Są tacy naukowcy, którzy są z nimi wywiady, są książki, jest wszystko, jest wszystko. Tylko że ja wiem, że fajniej się scrolluje Facebooka, TikToka i Snapchata i w ogóle wszystko inne. No bo łatwo i przyjemnie, entertainment, entertainment, tak? Ale mówię, miesiąc czasu, dwie godziny dziennie, szczera, prawdziwa praca naukowa, szukanie dowodu na to, że istnieje życie po śmierci. Gwarantuję każdemu, kto poświęci przynajmniej miesiąc życia, przeczyta kilka książek, przeszuka internet, kilka godzin dziennie, jak po tym miesiącu nie ma, <laughs> nie, nie ma w ogóle możliwości, żeby nie, nie twierdził, że nie ma życia po śmierci. Nie ma takiej możliwości. Po prostu to już tylko i wyłącznie research, rekonesans, szukanie, filtrowanie, miesiąc czasu. Są ludzie, którzy spędzili nad tym tematem czterdzieści lat. Także tyle. Właśnie jedyna rzecz jeszcze na koniec. Bogów moim zdaniem jest wiele, bo Bóg to jest, podejrzewam, jakaś super energia, która po, posiada super świadomość, super wiedzę. Tak jak teraz sztuczna inteligencja i te wszystkie łączna wiedza ludzkości się y, łączy, no to, to, to już będzie miało ponadludzkie moce i zdolności. To jest bardzo niebezpieczne i ja podejrzewam, że ta sztuczna inteligencja to mogą być wrota dla szatana, żeby tutaj się dostać już tak bardziej i przejąć kontrolę nad nami za pomocą manipulacji algorytmów i tego wszystkiego, co szatan używa. No ale to już jest temat na inny odcinek. Tak czy siak, książki. Monroe, trzy książki Roberta Monroe'a. Robert Monroe, trzy książki. Wpisz, wpiszcie sobie Podróże poza ciałem, najdalsza podróż i coś tam, nie pamiętam. I również Moen, Bruce Moen, chyba cztery książki napisał. Przeczytałem te cztery i te trzy Moena, y, Monroe'a też przeczytałem.
Bruce Moen, Robert Monroe, do tego dorzuciłbym jeszcze Ka- Carlosa Castanetę, który y, napisał, nie wiem ile dokładnie, ja przeczytałem jego z pięć książek a propos nauk takiego Amerykanina u meksykańskiego szamana. Przez wiele lat y, uczył się tam sztuk szamańskich. Także Carlos Castaneda też wiele książek napisał na ten temat. Też myślę, że warto je do tego dorzucić. Wystarczy przeczytać te kilkanaście książek. Da się to zrobić w miesiąc czasu, plus obejrzeć kilkanaście filmów na YouTube, plus poszukać jeszcze troszeczkę głębiej, no i eureka. Samo to, że nasze ciało to jest pusta przestrzeń, dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć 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 procent tak naprawdę. My jesteśmy pustą przestrzenią. Nie, nie, wiem, że większość ludzi tego nie, nie wie, nie myśli o tym w ten sposób, ale tak naprawdę to jest, to jest nauka, to, to nie jest jakiś mój farmazon. Atom jest w dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć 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 pustą przestrzenią, a my jesteśmy zrobieni z atomów. Jeżeli nas wrzucimy pod mikroskop elektronowy, to nam pokaże to, że po prostu my jesteśmy pustą przestrzenią, tylko tak szybko wibrującą, że powoduje iluzję yy, ciała stałego. Trzymajcie się. Peace and love. Can you show me the cake? Let, let's put on the cake. Okay, can see something. This is cake, it's not paper. <laughs> Jedziemy dostarczyć cake'a.